Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek.
No właśnie sierpień.
To tak to później odkryliśmy, bo jeszcze niedawno były noce po 25 stopni.
No tak, no to lipiec, bo teraz może sierpień może być już trochę zimno. Tak, ten lipiec mogło być na o wiele lepiej. To jest chyba kamień. Chyba ja. To jakiś w ogóle...
To szukamy dalej tego miejsca na tę bazę, czy będziemy tutaj mieć?
No właśnie, trudno powiedzieć, bo kurde, takie miejsce obrane, że już chyba nie mam nigdzie ochoty jechać i po prostu teraz będziemy tutaj odcinki nagrywać, bo nie ma nic innego. Chociaż kurde, na młynku też fajnie. Tak teraz kurde po tej dramie już trochę, szczególnie, że tam ci ludzie jeżdżą.
No.
To już tak, nie wiem, bo trochę ryzykowaliśmy, bo mi się wydaje, że tam jeździły te ciężarówki. W ogóle te tiry, czy co to tam jeździło.
No, ryzykujemy za każdym razem, jak do tego lasu wjeżdżamy.
No w sumie tak, no. No bo nie wiadomo, czy ta droga jest przede wszystkim przeznaczona do rowerów. Może by nam nie widzieli nas, może by nam i tak nic nie powiedzieli, bo w sumie no jakoś tam na ten Drapacz trzeba dojechać przez te lasy, ale kurde.
No, cały czas teraz, jak będziemy tutaj siedzieć, to będę się bał, że jakiś tutaj kurna leśniczy przyjdzie i oj chłopaki, chłopaki.
Oj chłopaki.
Ale szkoda, że wtedy nie nagrywaliśmy tego.
No szkoda. Jakoś po kryjomu.
Bo pewnie nam nie uwierzą. Nie uwierzyli w to ludzie. I po prostu wtedy pojechaliśmy, bo nam się znudziło, to już sobie też sensu nie miało.
No, ale powiem ci nawet jak...
Ale to kurna było tak tragiczne, że chyba wy uciekliście z Bartkiem kompletnie.
No, bo myśmy myśleli, że to jakieś zbóje.
My z Piotrkiem uciekliśmy w połowie i się wróciliśmy, a Kuba został kompletnie.
Bo osłupiał po prostu.
Albo jest najrozsądniejszy po prostu.
No może tak, no bo jak to mówię, debile uciekają, nie?
Ale albo pierwszy zaczął Bartek uciekać.
No tak, no ja widziałem, że on ucieka, bo ja kurde, jakbym... W sumie nawet jakby to była policja, to może i nawet, ale...
Ale jak wy...
Kurde, ja myślałem, że to jakieś złodzieje są, jakieś zbóje, a to kurde...
Ale jak wy zaczęliście uciekać, to gnata wyciągał już.
Po chuj.
Nie wiem.
<laughs> Co nam chciał? Kurde, chyba że paralizator, tak.
no, Serio, pomyślałem, że my to zmyślamy, ale serio.
No, ale to samym dowodem na to jest to, że już tej bazy nie ma długo, długo.
No.
No bo my byśmy tą bazę prowadzili, ale w ogóle...
Czekaj, to było przed czy po kwarantannie?
To było...
Przed.
No, to było przed.
No tak, ale zależy Mhm.
2K20 luty.
Zależy, kurde.
Nie.
Kurde, nie, to było po kwarantannie.
To było 2K21. Rok temu to było.
No tak. No tak, a co ty myślałeś?
Ja myślałem, że to... Ja pierdzielę, jak ten czas leci.
No leci, leci, ale trzeba go, kurde, wykorzystać, a nie mówić.
Ale ja myślałem, że to... Ja pierdzielę, nie. Ja żyję w przekonaniu, że to 2 lata już, a to dopiero rok minął.
Ja też czasem mam takie, kurde, że to w tym roku było. A rok ma, kurde, 365 dni, nie? To tak, kurde, czas leci, leci. Ale w sumie powiem ci, jak oni przyjechali, z tej twojej rozmowy wnioskowałem, że kurde, ten szałas to myśmy w ogóle po cholerę zbijali, bo tak, ten gościu powiedział, że szałas im nie przeszkadzał.
Ale ziemianka.
No, a jak już była ziemianka, to nami szałas kazali rozdupić, żeby było, nie wiem, symetrycznie czy co, bo nie wiem, po co myśmy mieli ją niszczyć, jak im nie...
On powiedział, że ten... Że mamy szczęście, że oni nas złapali.
A nie kto?
Bo ten... I mamy zakopać ziemiankę i zburzyć ten szałas, bo inaczej szef przyjedzie, bo już to było...
Jaki boss? Kurde, nawet tu macie boss.
To było już ponoć... Ała, oko mnie boli. To było ponoć już specjalnie w nadleśnictwie Koszęcin powiedziane. Cały kurna pałac prezydencki wiedział, że my tu mamy
Że my się tu bawimy i tak naprawdę nikomu nie szkodzi. No, może z tą ziemianką, może to nie było zbyt rozsądne.
Ale patrz,
No my jesteśmy też dziećmi, nie?
Ale właśnie było widać, jaki tutaj jest poziom w nadleśnictwie.
No.
Nie mają co robić, więc całe kurna swój... Jak to się nazywało?
Nie mam pojęcia.
Dobra, nieważne, ale po prostu wszystkich swoich ludzi nastawili, żeby szukać tego miejsca.
No. A co? One nie było w ogóle ukryte. One było wręcz na drodze. Tylko takiej trochę, no, obrośniętej, bo teraz to już tam jest, no.
Ale oni rzeczywiście nie mają nic do roboty, jak oni nas uważali za przestępców.
No. Kurde.
Ja pierdzielę.
Ale to najbardziej mnie zdziwiło to, bo to tam już, że się pytałem, bo ja się w ogóle wtedy tego Ojhopoki spytałem.
Ale
Czy szałas też mamy niszczyć? A on powiedział, że też, no. Ale powiem ci jeszcze jedno, kurde. On mi powiedział, że jeszcze jakiś młody jeżyk wejdzie do, kurde, tej ziemianki i już stamtąd nie wyjdzie. No i w sumie miał rację, no bo mógł po prostu się tam ugrząźć, nie? Ale to ja, kurde, powiem sobie tak. A nasz szałas mógł dupnąć. I wszedł, w coś by tam małego weszło, bo nie oszukujmy się, ten szałas nie był wcale jakiś stabilny. Mógłby to w każdej chwili dupnąć, no i co? I ja sobie odszczeknę. No i kurde, i co powie? Nic nie powie. Nie rozumiem.
On w ogóle ten, nas spisali, nie?
No.
Wtedy chcieli nas do tego dać, do sądu rodzinnego.
No mówił, ale dali nam szansę, to byli mili choćby. Bo powiem ci, jakbyśmy tego nie rozmontowali w czasie i by nam nie dali tych dni, to byśmy pewnie w sądzie wylądowali.
No mi ten, to wtedy był okres świąteczny, Wielkanoc, nie?
No tak.
To wtedy mi ten, sąsiadka mówiła, że mamy farta, że nie trafiliśmy na tego, Skaliny tutaj. Bo ponoć jest taki zacięty jak nie wiem co.
No, taki widać wierny. Po prostu, kurde, oni są zaprogramowani, żeby takich, kurde, zatrzymywać, bo oni może sami dobrowolnie by tego nie zrobili. Przecież oni nam mówili, że fajnie, że mam, że co oni nam tam mówili?
Oni mówili, że fajnie, że w tych czasach jeszcze budujemy jakieś rzeczy i ani się nie siedzimy przed komputerem i telefonem, ale ze względu na prawo muszą nam kazać to zburzyć.
No właśnie, no bo mówię ci, oni po prostu, no nawet jak ja bym był w tej pracy, to ja bym, kurde, walczył ze sobą, co im powiedzieć, ale po prostu nie było wyjścia, no musieliśmy to wszystko poburzyć i w sumie tyle, no. Nic do gadania, kurde, 23 minuty to nagranie trwa.
No nie wiem, czy jest sens jeszcze jeździć i szukać jakiegoś miejsca na szałas, czy nie?
No, powiem ci właśnie, trochę dupa, bo może się stać to samo i co? I co wtedy? Jest też taka szansa. Mała w sumie, ale...
No ale w sumie coś bym sobie znowu pobudował.
No to było fajne, no. Fajnie się.
Ciekawe, czy to jest dalej prąd. Gorzej jak nie pokopię.
A gdzie jest włącznik?
Tu chyba.
Może odłączony.
A nie, tam, nie, tu nie ma prądu już. Bo tam nawet są te ucinane kable.
A żarówka została.
Ale to fajna melina, kurna, była swoją drogą.
No tak, tutaj to jest nieźle, naprawdę.
Tam nawet cały asortyment jeszcze z tych piw i wszystkich. Oni tego nie posprzątali chyba przez kilkanaście lat tutaj.
No pewnie tak, no. Kurde, nie wiem, czy to pokazywałem, a nawet jak tak, to pokażę jeszcze raz.
To są te worki piw.
O kurde, a tu... No, tu jest tego... Patrz, tam nawet jeszcze ławeczka, kosz. No, kosz to jak kosz, ale... Tutaj jest w ogóle chyba czyjś plac, bo tam jest płot.
Ale w sumie leśnicy piją żubra. Więc w sumie ten, adekwatnie.
<laughs> No. W sumie nieadekwatnie. Kurde, to ja sobie już miejsce obrałem. Ja tu będę chyba teraz cały czas i
Ja tutaj.
Przy wejściu fajnie.
Innym o tym miejscu.
No właśnie, powiem ci, To jest dobry pomysł, bo to, kurde, jest blisko, nie?
Innym nerfowcom.
Jest bardzo blisko, to kurde, nie wiem, powiedzmy taki Oskar, to kurde, no jak on by se chciał z nami pogadać, to sobie jedzie kilka metrów i już ma.
No.
Nie? Chociaż nie wiem, czy on by chciał być na YouTubie, nie wiem. To chyba, że za pozwoleniem, no to.
Ale ten...
Ja bym się trochę bał, bo on jednak...
Możemy Bartka wyciągnąć w końcu z domu, bo on w ogóle teraz z domu nie wychodzi.
No, chociaż ja, kurde, ja też w sumie nie wychodziłem, bo tak oprócz, ja zamiast tutaj jeździć, to ja też za bardzo nigdzie tak, żebyś nie obwiniał tylko go, a mnie też, bo na ligę to ja nie jeżdżę, bo kurde ludzi, to ja tam śledzę grupę, to tam nie ma. No to jak to jest?
Ej, ale patrz, tutaj są, dach jest taki część przykryty, nie?
Mhm.
Przykryty jest czymś?
No patrz, nie widzisz? Takie
A no dobra, a nie, bo ja pod tym kątem tego tak nie widzę.
I tutaj też jest całkowicie przykryte. To ciekawe, czy to też było przykryte czymś.
Jest opcja. O, chociaż wiesz co, czekaj, może pójdę zobaczyć.
Chyba że to po prostu jest taki domek na lato po prostu.
No jest też taka opcja, ale powiem ci, to chyba przykryte nie było, bo patrz. Co się stało?
Rower się przewalił i się chyba deski rozwaliły, o kurde.
<laughs> Deski połamał. Chociaż kurde, one tu całe chodzą, nie? Patrzcie, one tu...
Ja pierdzielę, rozwalamy właśnie.
Nie, nie, aż tam to nie rozwaliłeś, no bez przesady, ale... A tu może do bajorka wejdziemy, czekaj. O kurde, tu coś kuje. Ja bym tu nie wchodził, bo ta ziemia może być, kurde, cała... Ten piasek w sumie może być wodą nasiąknięty, ale...
Już naprawiłem.
Kurde, <laughs> ale kraksa tutaj. Tu chyba, tu wygląda, jakby to jakaś dróżka była w sumie. Mogę się mylić.
No tam chyba chodzili po prostu się załatwiać.
Może, no. Bo kibla nie zrobili, kibla już nie zrobili. Ale w sumie stąd widać dosyć dużo. No wiem właśnie, tu jest płot. Tam od razu jest czyjś... Kurde, całe te deski wybuchły. Ty, a, tam sobie tam wszedł.
Ej, patrz, to był strumyk. Ale wyschnięty jest.
Strumyk?
No.
Ty, a może tu było jednak coś? No, to był strumyk, ale były już, nie ma.
To jest właśnie ten Kalinka to może tu
No, powiem ci. Kalinka, mówisz? A ma jeszcze ona gdzieś jakieś ujście, bo może ma w sumie...
Tam jeszcze jest.
No.
Tam gdzie mieliśmy ten most.
No tak, no tak, no to właśnie mówię, że to jest ten tak jakby ten główny.
Ej, widzę, pierdzielamy.
Gdzie tam widzisz? Ja tam nikogo...
Widzisz, tam ta willa, co nie?
No.
Ta baba jeździła kosiarką i nie widziała.
I już tam idzie, czekaj.
Jutro tu przyjeżdżamy i będzie raus.
Raus, kurde. Tak więc ogólnie, tak koniec końców będziemy musieli się dość tutaj cicho według mnie zachowywać, bo nie wiadomo, jak to będzie, czy to się tak roznosi, czy też nie. Ale ja teraz chyba powtórzę to trzeci raz, że jak ktoś nas stąd wygoni, to kurde z takiego powodu błahego,
To nikt nie łazi praktycznie.
No. Nikt tu nie chodzi. W ogóle ta droga jest taka, kurde, nieuczęszczana, że tak naprawdę...
Te kółko łowieckie to tak naprawdę nie jest Koszęcina, tylko to jest prywatne takie kalińskie.
No właśnie, no to też.
Że jeden taki dziadek sobie założył, zwołał swoich kolegów, coś tam się fascynowali przyrodą i w ogóle i łowieniem ryb i coś tam. Zwołał tych wszystkich swoich kolegów, tam jeszcze koledzy kolegów i tak powstało takie kilkudziesięcioosobowe
No pewnie tak, no.
Grono.
To był fajny interes w sumie.
A tutaj jeszcze jakieś może Rok temu chyba nawet. W wakacje. To jeszcze strzelali z wiatrówki.
O, to też fajnie. Tylko gdzie, kurde, tu w ogóle miejsce nie ma.
A teraz w tym roku jeszcze ani razu nie słyszałem, żeby strzelali.
No bo to jest pewnie opuszczone, no.
Mój wujek też na polowania jeździł.
O, to fajnie.
No, w roku 20 chyba jeszcze nawet jeździł. Teraz rok temu, nie pamiętam w sumie, ale w tym roku jeszcze ani razu nie był chyba. Już chyba to przestali polować po prostu.
No, pewnie tak.
Albo Koszęcin i zabronił może.
No, bo mi ci zależy jaki gatunek w sumie, bo kurde, jak oni wybijali jakieś ostatnie gatunki, to
Że niby... No. Nie no, oni tylko wybijali te sarny i dziki.
kurde, strach jeść takiego dzika, że on będzie nieprzebadany. Musi być przebadany, co ja tu mówię. Kurde, nie wiem. A jadłeś kiedyś mięso z takiego dzikiego tego? Bo ja nie.
Nie.
Ale można kupić w tym Auchanie. Za 50 zł jest taki...
No. Dzik drogi jest.
No, to tam nawet się jakoś nazywa.
Dlatego polowali chyba na nie.
No tak, no to jest taki łowiecki.
A jeszcze ani razu w życiu nie widziałem dzika na żywo.
Nie, jak nie?
No jedynie w zoo.
W zoo dzik?
No!
Ja pierdzielę, to ja myślałem, że ja robię głupotę robiąc zoo w Minecrafcie z świni i owiec.
A w ogóle wiesz, że... W ogóle wiesz, że jest wycieczka z MDP?
Jak wycieczkę?
Do zoo w Opolu.
Ja tam byłem niedawno, więc ja się...
Ale za friko wszystko jest.
Za free?
No, do zoo do Opola, później do jakiegoś muzeum jeszcze i do Maka potem.
Ale lepiej we Wrocławiu jest. Uważam.
No ja w Opolu też już byłem, ale to...
W Opolu jest o tyle fajnie.
Ja byłem ze Oskarem jakieś 5 lat temu może.
W Opolu jest o tyle fajnie, że tam drogi są takie wiu, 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 kręte, tam jest cień jakiś, a kurde tam we Wrocławiu to tam wszystko jest na równi, tam w ogóle cienia nie ma, tam są po prostu takie klatki porozstawione.
Ale w Opolu fajne jest.
No lepiej jest, ale w Opolu nie ma słoni.
Ale... No.
Nie ma, szkoda.
Ale niedawno słyszałem, że tam w Opolu jakieś orangutany wymarły czy coś.
Powiem ci, jak ja byłem, to były.
No ja też, jak byłem, to też byłem, ale ponoć tam wymarły jakieś.
Chociaż, kurde, to były goryle, co ja tu mówię. No może tak, no bo kurde, wymarły z nerwów, że muszą co dzień w dzień oglądać czyjeś ryje, nie? Jak robią zdjęcia.
Ale one, jak ja tam byłem, to one tam po tych drzewach tak wysoko łaziły i się śmiały. Tak siedziały, takie rozkręcone, jadły sobie banana i się tak śmiały na głos. Ła, ła, ła.
<laughs> Jakie Januszki.
No kurna, bez kitu.
<laughs>
A w ogóle wiesz, że ten? Teraz kilkadziesiąt tysięcy ludzi składa petycję o to, żeby do zoo chyba do Wrocławia przywieźli Januszki.
A nie ma? O kurde, nie ma.
Nie ma. W Polsce w ogóle nie ma Januszków.
Nie ma nosaczów sundajskich O, Seba napisał. <laughs> Nie ma sundajskich.
A mi nie pisze. Chyba. Bo on ogólnie od kilku dni do niego pisze i mi w ogóle nie odpisuje.
No to u mnie wręcz odwrotnie, kurde, on mi spamia, a mi się nie chcą odpisać.
Tylko na wieczór pisze.
Bo ja tak, panie Sebastianie, tak mówiąc, to mi się po prostu odpisywać czasami nie chce, bo zapominam.
No i patrz. Napisałem mu cześć i odczytał i nie odpisał.
A, no to ham. A ja też jestem z jego strony hamem.
Czekaj, napiszę mu, nagrywam z Miłoszem. Wyślę mu twoją fotkę.
Dobra, wysyła. <laughs> Ja pierdzielę, co się tu dzieje. IHS można zapalić, bo jeszcze są w sumie te dwie, bo nie wiem, jak ta trzecia. Ta trzecia też. Co? No nie, myślałem, że tam coś jest.
O, czytał.